Siemanko, cześć! Ja jestem SquiDo, a to jest czterdziesty dzień przygód sezonu drugiego dziennika z Minecraft. Jak widzicie, nie mam internetu, e, a to znaczy, że się filmik mi nie wysyła, ten, który się ma wysyłać. Dlatego ja go sobie prześlę na mobilnym internecie, będzie mi prościej. Ja piernicz, co to jest? Co, co to, co to jest? Skąd się to tu wzięło? O cholera. Hmm, tego się nie spodziewałem. <laughs> Aha, naprawdę, naprawdę groźnie. Zobaczcie, jaki on ma miecz. Ej, no, będzie sobie chodził tak po moim świecie? Kurde, może kogoś podpalić czy coś. A nie, on jest chyba ognioodporny. No, on jest ognioodporny. Dobra, zabić dziada, nie będziemy tutaj się... Kurde, no. Teraz wszyscy mnie będą chcieli zabić, jak tam pójdę znowu do tego netheru, ale już mniejsza z tym przecież. No, to co wchodzi na moje terytorium. I, i no i w ogóle, no. Niegrzeczny, bardzo źle. Tak się po prostu nie robi, dlatego ja dzisiaj mm, buduję e, farmę grzybów, która będzie, no może nie jakaś tam nowatorska, czy skorzystam z, z gotowego projektu, to nie wiem, nie robiłem tego na trybie kreatywnym. Dobra, musimy wziąć się na kamienne kilofy, które zrobiłem przed tym odcinkiem. Ech, tak jak mówiłem już wcześniej, to poprzedni odcinek jeszcze nie został przesłany, e, a jest już późny wieczór dnia, w którym powinien być przesłany. E, bardzo kiepskie internety w centrum miasta. To, to niektórzy się śmieją ze mnie, tak, znaczy nie w sensie negatywnym, tylko tak, tak ogólnie, że, że no w centrum miasta taki internet, no. No, no ale to jest prawda, co mam zrobić. Dobra, tutaj powinniśmy zakończyć tą ekspansję, a ja w ogóle nie mam przy sobie kamienia takiego zwykłego. Pff, nie jestem ogarnięty dzisiaj jakoś za bardzo, bo brak internetu, no i to trochę taką presję wywiera. Trzeba będzie osobną skrzynkę dla kobla zrobić, no. To tam już poogarniam sobie mniej więcej po tym odcinku. Gdzieś dotąd, albo nawet polecimy sobie dla bezpieczeństwa tyle. I się teraz zastanowię, ile tego bym chciał, prawda? No.
Tak szczerze to mi by wystarczyło tylko no mniej niż, mniej niż e, jest w tym projekcie, prawda? W tym projekcie, który mam. Mm. Ale z racji tego, że mam taki projekt, to muszę to jakoś sprytnie pomyśleć i już wiem, co zrobię. I już wiem, co zrobię. Mm. Tak, to powinienem sobie jeszcze zniszczyć. I zrobić teraz taki projekt trochę mniejszy. Nie wiem, czy nade mną jest woda, czy gdzieś tu? Chyba nie. No, miejmy nadzieję, że nie. Trochę mniejszy, ale i tak duży dość. Będzie on mieć pięć tutaj kratek tych szerokości. To się zmieści. No, zmieści się, zostanie taki zapas trzech rozsądnych, także spo-, spoko. Trochę to oświetl, e, na początek SquiDusiu. I będziemy się fajnie tutaj bawić, na pewno. Na razie to wszystko muszę tutaj zniszczyć. O, postawimy drabinki. Może. Może. Na razie trzeba na, na tą budowę je postawić. Raz, raz i dwa i trzy. Tutaj jeszcze na środku. Wykopiemy sobie dodatkowy kanał, w którym, no nie, nie będzie tutaj drabinek w tym dodatkowym kanale, będzie coś innego. Tutaj też dodatkowy. Też nie będzie tutaj drabinek, a coś innego. I jeszcze, jeszcze, jeszcze co? Jeszcze drabinkę właśnie by gdzieś się przydało postawić. Yy, nawet dwie. Nawet dwie i powiedziałbym, że nawet koniecznie. Z tym, że tu będę chciał zrobić skrzynkę. Tak, dokładnie w tym miejscu postawię skrzynkę. No to drabinki sobie zrobimy z tej strony. Dwie takie. Będą tutaj, o. E, i naprzeciwko. Także to mi zostanie taki projekt. A jak wymyśliłem na szybko, wiem, że ten, on jest bardzo podobny właśnie wzro-, żeby nie było wątpliwości, nie? Na czyim projekcie się wzorowałem, to ja to wolę powiedzieć. Bo żeby później nie było, tak jak miałem z pierwszym filmem. Pierwszy mój film na moim kanale, który miał tam dziesiątki tysięcy wyświetleń, miał również sporo hejterów. Ze względu na to, że pisali mi, że tam ukradłem od kogoś kolejkę z tym, że powiedziałem, e, kogo to jest projekt na tym filmie.
Od kogo czerpię inspirację. To i tak hejtowali. Dlatego tutaj powiem, że czerpię inspirację od Buraczka Cebulaczka, z tym, że mój projekt jest inny. To zauważycie, że on się różni. Dobra, mamy już te patyki, to zróbmy sobie w końcu te drabinki, bo no zaraz, zaraz naprawdę nie wiem, co z tym internetem jest, czy on teraz działa, czy nie działa. To jest dramat, to jest dramat. Miejmy nadzieję, że to wszystko się dobrze skończy. Innych drabinek tutaj nie miałem, ale tyle mi na pewno wystarczy, bo przecież jakie to duże ma być. To duże, aż takie, aż takie duże to nie ma być. Ma być w sumie małe. A, jeszcze musimy zrobić jeden kanał dla pochodni z czerwonego proszku. To się zaraz ogarnie. I jeszcze potrzebujemy zrobić... Zrobić piston. Teraz właśnie go chciałem zrobić. Piston będzie to zwykły, bo nie chcę tych slimeboli marnować, to nie jest potrzebne. Coś mi tu... No. Coś nie tak było przez chwilę, ale okej. Teraz jest dobrze. Tylko nie wiem, po co wziąłem cztery, ale spoko. Chciałem właśnie zrobić teraz tą farmę, bo już zapowiadałem od bardzo, bardzo dawna, że się do tego będę zbierać, a się do tego nie zbierałem, więc teraz, teraz jest ten moment, w którym właśnie się za to zabieram, za tą robotę i na pewno możecie być pewni, że no to się po prostu uda. O, no tam ciemno się zrobiło tak w jednym momencie. No. Także dziwne te tekstury. Um, I tak, jeszcze trzeba zrobić czerwony proszek. Hmm. Mogłem go zrobić tu w sumie. No i to jest chyba jedyna taka rozsądna opcja. No. Aby go zrobić po jednej ze ścian. Albo też zrobić go w ogóle tu, gdzie drabinki i zrobić tylko jeden rząd drabinek. Też tak można. No dobra, zrobimy tak, będzie bezpieczniej.
Będzie mniej roboty przede wszystkim, o. Tak to można ująć. Yy, zrobimy sobie jakieś rusztowanie z kobla. Tak na szybko, żeby zrobić dodatkowe te ścieżki. Yy, wysokość tego. Yy, myślę, że policzę sobie tak na szybko. Bo nie chcę tutaj wprowadzać widzów w błąd ani nic takiego. Ojej. Więc lepiej sobie to policzyć. Um, chcę mieć trzy tutaj kratki wolne. Od tego będzie się zaczynać pierwsza tutaj forma. Pier, pier, pierwszy rząd jakby. I każdy rząd to są dwa klocki wysokości. Więc potrzebujemy mieć na przykład pięć rzędów, to będzie dwa razy pięć, czyli dziesięć, to już jest trzynaście. I jeszcze tam mechanizm na górze, który z wodą jest związany, on też zajmuje tam dwie albo trzy. Czyli tak szesnaście potrzebujemy w górę, a nie wiem ile jest. Dobra, mniejsza z tym ile jest. Jak będzie, tak będzie i skończył mi się kilof już zaraz, także zbyt wiele i tak nie pobudujemy. Ważne, żeby nie było to mniej niż szesnaście. Dobra, jest jeszcze jeden kilof, także trochę jeszcze pobudujemy. O, nie mogę zapomnieć o tych kominach, bo one są dosyć istotne. Mają coś w sobie takiego, co jest dosyć ważne. Nie stawiam tutaj celowo żadnych pochodni, to z tego względu, że grzyby muszą rosnąć w ciemności. Gdybym tutaj postawił pochodnie, no to bym zniszczył wszystko, co tu robię, a robię to po to, żeby to było w ciemności. Dlatego ten odcinek musicie po prostu wybaczyć, że nie będzie tutaj pochodni. No, taki jest cel. Mógłbym postawić w sumie um, jakieś takie na czas budowy, ale boję się, że tego później zapomnę zebrać i wtedy, wtedy może być nieciekawa sytuacja, więc lepiej jest nie stawiać, tak moim zdaniem. Mamy już szesnaście. trzy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, trzynaście dopiero. To nie jest dobra wiadomość, bo się mi kilof kończy. Mamy patyki, mamy. Dobra, zrobimy sobie jeszcze jeden. Mm, mm, mm.
I lecimy na górę, bo trzeba dzisiaj jeszcze trochę pobudować, a czasu jest niewiele, więc nie wiem, czy to powycinam jakoś, czy coś. Bo znowu, jak będę mieć odcinek powyżej dwudziestu minut, to jak ja go wstawię na YouTube'a? No jak? Naprawdę, jest tak słaby internet, że to jest po prostu dramat. A tak z ciekawostek, to przy pierwszym sezonie chyba też miałem słaby internet. Chyba. Czy tego to nie jestem pewny. Tak mi się coś wydaje. Bo tam była jakaś awaria taka przez um, chyba nawet dwa miesiące. Tylko nie wiem, czy to było akurat przy tym sezonie. Też miałem coś takiego, że wysyłałem odcinek cały dzień. Tylko że to było inaczej, bo to był, to był ten komputer stacjonarny, który ja sobie zostawiałem w domu i on sobie wysyłał odcinek cały dzień. A gdy mam laptopa, to ja go muszę wszędzie ze sobą brać. Czy no nie muszę, ale no po to on jest. Żeby był ze mną wszędzie, jakbym go zostawił gdzieś w domu, no to... No to po co mi on, prawda? <laughs> To nie jest takie proste. Dobra, myślę, że wystarczy taka wysokość. Dobra, na pewno jest dość. Pora przejść do budowy. Mm. A, i chodźmy po grzyby od razu. Żeby było tak ciekawiej. Dlatego... Hmm, hmm, hmm. Zróbmy sobie drugi piston. Być może ten odcinek rozbiję na dwa po prostu i, i to będzie chyba najbardziej rozsądne, że ten odcinek kopiemy sobie, a drugi odcinek będziemy budować. No, nie będzie innej możliwości z tego właśnie względu internetu. Um, jaki on jest. Ja to widzę jako jedyne słuszne rozwiązanie na ten moment. Fakt, że wrzuciłem tam dwa odcinki dwa dni temu. Um, dwa dni temu wrzuciłem um, odcinek dwudziestotrzyminutowy, tylko że on mi się przesłał w minut piętnaście, czyli krócej niż trwa. Bo miałem wtedy dostęp do bardzo szybkiego internetu, a teraz mam dostęp do bardzo wolnego internetu. No, no i musicie zrozumieć, że to jest różnie.
Okej, to będzie coś takiego. Mm, tak to właśnie wygląda. Tutaj też sporo pójdzie materiałów na te leje znowu, nie? <laughs> No. Tak mi się coś wydaje, że znowu na tym mogę stracić sporo, ale yy, mieliśmy lecieć właśnie z tymi drabinkami. Nie poszedłem po grzyby, nie poszedłem po nic. Także szkoda trochę. Drabinki zróbmy chociaż, drabinki zróbmy. Tutaj do końca, do samej góry. I zróbmy też co drugi, a chociaż tak zaznaczyć. Już chcę wiedzieć, ile będzie tych poziomów. Już nie jest źle, już mamy pięć. Także trochę się nawet zapędziłem w budowaniu. pięć, sześć, siedem. siedem poziomów i to sobie zostawimy tutaj tą górę na mechanizm yy, z pistonami. Także spoko. Yy, wszystko się udało. Z tej strony będzie oczywiście tak samo. To wszystko będzie wypełnione bardzo podobnie. Ale resztę chcę wam pokazać w odcinku kolejnym. W tym odcinku jeszcze sobie pozbędziemy się tutaj tej ziemi. E, dlaczego cobblestone? Bo będziecie pytać, dlaczego używasz kobla, a nie czystego kamienia? Bo na koblu rosną grzyby, na takim kamieniu chyba też rosną. Chyba. Z tym, że znaczę chyba, się tam nie znam. A skoro się nie znam, to się nie będę wypowiadać. I to by było na tyle. Mm, także na tym skończymy naszą przygodę. To mogę oczywiście zakryć, bo to mi tutaj nie jest potrzebne. Tutaj będą stały skrzynie, e, tutaj będą leje. E, I tak to właśnie widzę na ten moment. Mm, siedem poziomów grzybów. W ogóle chodźmy sobie po grzyby. I zakończymy odcinek w bardzo takim stylu. No niestety nie czytałem nawet waszych komentarzy i bardzo mi jest z tego powodu przykro, że nie mogłem, bo internety, ale dobra. Nie przesłały filmiku, więc do zobaczenia już w kolejnym dniu. Um, kiedy to dokończymy sobie tą farmę. A już niedługo pójdziemy też do pierwszej bazy, na co pewnie wielu z was czeka, więc do zobaczenia. Trzymajcie się i na razie, pa, cześć.